Koszyki na bidon, funkcjonalność i styl w zasięgu ręki. Kategoria koszyki na bidon w naszym sklepie internetowym to idealne rozwiązanie dla wszystkich rowerzystów, którzy pragną wygodnie przechowywać swoje napoje podczas jazdy. Niezależnie od tego, czy jesteś pasjonatem długich tras, czy krótkich przejażdżek po mieście, nasze koszyki na bidon dostarczą Ci funkcjonalności i stylu. Poznaj naszą ofertę i odkryj, jak łatwo możesz mieć swój napój zawsze w zasięgu ręki. Bezpieczne przechowywanie napojów. Koszyki na bidon to praktyczne akcesorium, które umożliwia bezpieczne przechowywanie wody lub napojów izotonicznych podczas jazdy. Dzięki specjalnym uchwytom, bidon jest pewnie umieszczony w koszyku, niezależnie od trudności terenowych lub intensywności jazdy. To doskonały sposób na nawodnienie się w trakcie podróży bez konieczności zatrzymywania się. Uniwersalność i kompatybilność. W naszej kategorii oferujemy koszyki na bidon, które można łatwo zamontować na różnych rodzajach rowerów. Niezależnie od tego, czy masz rower górski, miejski czy trekkingowy, znajdziesz u nas koszyki, które można dostosować do specyfikacji i konstrukcji Twojego roweru. Dzięki temu możesz cieszyć się wygodą przenoszenia napojów, niezależnie od modelu roweru. Styl i estetyka. Nasze koszyki na bidon to nie tylko funkcjonalne akcesoria, ale także elementy stylizacyjne Twojego roweru. Wybierz koszyk, który pasuje do kolorystyki Twojego roweru lub który dodaje indywidualnego charakteru. To doskonały sposób na podkreślenie swojego stylu i tworzenie spójnego wyglądu roweru. Łatwa instalacja i wygoda użycia. Montaż i obsługa koszyka na bidon są niezwykle proste. W naszej ofercie znajdziesz modele wyposażone w intuicyjne systemy montażu, które umożliwiają szybkie i łatwe przymocowanie koszyka do ramy roweru. Dzięki temu możesz mieć swój bidon zawsze w zasięgu ręki, bez potrzeby przerwania jazdy. Dodatkowe przechowywanie. Niektóre z naszych koszyków na bidon są wyposażone w dodatkową przestrzeń przechowywania. To doskonałe rozwiązanie na przechowywanie drobnych przedmiotów, takich jak narzędzia, klucze czy telefon. To funkcja, która dodatkowo zwiększa funkcjonalność koszyka i ułatwia organizację podczas podróży. Podsumowanie. Kategoria koszyki na bidon to miejsce, w którym znajdziesz praktyczne i stylowe akcesoria, które umożliwią Ci wygodne przechowywanie napojów podczas jazdy rowerem. Oferujemy modele kompatybilne z różnymi rodzajami rowerów, różnorodne style i dodatkowe funkcje. Wybierz koszyk na bidon, który spełni Twoje potrzeby i dodaj wygodę oraz styl do swojej rowerowej przygody.